To jest odkurzacz ze świetną kamerą do monitoringu. A mowa tutaj o EZVIZ RS20 Pro, który jest od producenta kamer, który właśnie wchodzi w nową gamę produktową. Co potrafi ten odkurzacz? Przede wszystkim ma stację dokującą, która ma bardzo duże pojemności zbiorników. Macie tutaj zbiorniki aż 5-litrowe na czystą wodę, brudną, a także 5 litrów na worek z odpadami. Dzięki temu ten odkurzacz nie wymaga obsługi przez długie miesiące. Mówię tutaj o worku, natomiast wodę trzeba wymieniać trochę częściej. A jak ten odkurzacz sprząta? Dzięki mocy ssania 7200 paskali bez problemu jest w stanie posprzątać nawet dywan z większym włosiem. Co najważniejsze, jeździ logicznie. Ma oczywiście lidar, więc idealnie odnajduje się w pomieszczeniach i jest w stanie sprzątać precyzyjnie. Zrobiliśmy mu klasyczny test na dość trudnym torze i muszę przyznać, że poradził sobie naprawdę dobrze. Dodatkowo mamy tutaj oczywiście dwa mopy obrotowe, które są w stanie dociskać się do podłogi z siłą 10 N. Dzięki temu wasza podłoga jest rzeczywiście umyta, a nie tylko przetarta. Robot jest na tyle inteligentny, że jest w stanie zostawić te pady, kiedy na przykład włączycie tylko odkurzanie. To, co wyróżnia też to urządzenie, to dwie miotełki, które również są w stanie się podnosić przy wjeździe na dywan. Dzięki temu nie niszczą się tak szybko, no i dwie miotełki świetnie sprzątają krawędzie. Robot posiada także tryb swing, który powoduje, że nawet krawędzie zostaną doskonale domopowane. Robot z racji na wbudowaną kamerę ze wsparciem AI jest w stanie rozpoznawać przedmioty na waszej podłodze, natomiast kamera służy także do monitoringu waszego mieszkania. Możecie zdalnie połączyć się z odkurzaczem z dowolnego miejsca i sprawdzić, co dzieje się w waszym mieszkaniu. Robot jest w stanie sprzątać bez przerwy ponad 4 godziny, a cena jak zawsze w komentarzu, a link w bio.